Yo, witamy Was na kanale Athletic Development, z tej strony Alex i Łukasz i w dzisiejszym materiale opowiemy Wam, dlaczego każdy powinien mieć inaczej ułożony plan treningowy. Niby wszyscy o tym wiedzą, ale tak na dobrą sprawę mało kto
Czyli porozmawiamy o indywidualizacji.
wprowadza to w życie. Indywidualizacja treningowa jest to bardzo, bardzo mądre słowo, które spróbujemy Wam dzisiaj rozwalić na czynniki pierwsze. Klasycznie na początek wszystkie ogłoszenia z naszej strony. Macie jeszcze chyba cztery dni na to, żeby się zapisać na nasz wielki projekt treningowy, o którym tutaj tak często mówimy, czyli będą dwie grupy, Wrocław i Warszawa, które będą trenować pod naszym bacznym okiem przez trzy miesiące. Wykminimy wszystkie, wszystkie zależności waszego ciała, zindywidualizujemy wasz pro, pro,
Plan treningowy w oparciu o wasz neurotyp.
plan treningowy w oparciu o wasz neurotyp i o jakieś tam tematy związane z budową waszego ciała i dysfunkcjami. Także myślę, że to jest niebagatelna okazja, żeby poprzecierać szlaki polskiego fitnessu, nauczyć się <laughs> mega dużo o swoim ciele, a także o prawidłowym trenowaniu względem swojego neurotypu i budowy ciała. Wszystkie informacje umieszczamy klasycznie w opisie.
Jak zaczynałem przygodę z siłownią, zastanawiało mnie to, jak to jest możliwe, że na przykład robimy z moim dobrym znajomym taki sam plan, żremy w miarę podobnie, no bo wśród ziomków raczej nie ukrywamy, że tam ktoś hamburg, hambuksa opierdzieli albo jakąś pizzunię, tak?
<laughs>
To jest raczej powód do chełpienia się.
Raczej tak.
Tak, yy, jak to jest, że mamy bardzo podobny albo ten sam plan treningowy, lecimy tym samym planem, odżywiamy się podobnie, a efekty potrafią być zupełnie różne w obydwu przypadkach. Zastan- zastanawiałem się, jak to się dzieje, jak to się dzieje i po, myślę, że jest osiemdziesiąt lat minęło od tego momentu, po osiemdziesięciu lat poznaliśmy odpowiedź na to pytanie, zapoznawszy się z, ze szkoleniem y, Christiana Thibaudeau, który porozkminiał sobie faski związane z neurotypami.
Jak to się dzieje?
Tam już zresztą Alex nagrał na ten temat chyba ze dwa odcinki, więc możecie to obejrzeć, żeby mieć kąt.
Tak jest. Na naszym kanale neurotypy będą podlinkowane gdzieś tutaj w rogu, także możecie sobie spokojnie odpalić i zobaczyć te odcinki, żeby zaznajomić się w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, jeśli jeszcze nie widzieliście. I...
I co? No wziąłeś mnie teraz z zaskoczenia.
A co ty myślałeś?
No i co?
No i generalnie wyszło na to, że to profil psychologiczny decyduje o tym, jak powinniśmy trenować, jak w ogóle się zachowuje nasze ciało.
Że jest...
Dlatego musimy brać to pod uwagę, jeśli układamy sobie plan treningowy lub swojemu podopiecznemu. I jeśli to będziecie omijać, to po prostu będziecie mieć klientów, którzy nie mają wymiernych korzyści z tego, że chodzą do was na treningi.
Drugie zagadnienie, jak pracujecie z klientami personalnymi, to na bank każdy z Was miał przynajmniej jedną taką osobę, do której możecie mówić do usranej śmierci, instruować ją odnośnie tam jakichś tipów yy, technicznych, tak? Ale to nie ma totalnie żadnego znaczenia. Taka osoba chce po prostu napierdzielać, chce rzucać żelazem, nie interesuje ją, czy plecy będą proste, czy plecy będą krzywe, eee, jak wygląda technika, ma to w serdecznym poważaniu, tak? A contrario, z drugiej strony, prawda, barykady, mamy osoby, które no po pięciu latach treningu nadal tak naprawdę chcą się bawić, nie wiem, sześćdziesięcioma kilogramami na sztandze, robiąc martwe ciągi i doskonalą tą technikę, szukają tam takich małych jeszcze smaczków. No takie osoby też występują, zresztą w mojej praktyce się pojawiały. I, i to też świadczy o tym, że to spektrum potrzeb ludzi jest bardzo duże. No, potrzeby są bardzo mocno też skorelowane z tym, o czym mówił przed chwilą Alex, tak? Czyli profil psychologiczny a odpowiada nam tak naprawdę na, za, za to, na jakie neuroprzekaźniki jesteśmy, że tak powiem, najbardziej wyczuleni. W związku, tak naprawdę w związku z tym powinniśmy dobierać sobie trening, tak? Jeżeli jesteśmy osobami, dla przykładu, które mają władczy charakter, samcami typu alfa, to są zazwyczaj osoby z neurotypu jeden A, które, no co, no po pierwsze nie lubią w ogóle pracy na tkankach miękkich, tam zapomnij, to rolowanie, piłeczki, to jest ewidentnie strata czasu. One też zwykle nie są, ja to nazywam takimi gym geekami, nie chcą się wkręcać dokładnie w technikę, mają to, przysłowie, kolokwialnie mówiąc, w dupie i im chodzi przede wszystkim o to, żeby dźwigać duży ciężar i żeby ten ciężar na sztandze był coraz większy.
Tak. Ale z drugiej strony mamy też osoby, które są ty- typem neurologicznym numer trzy i jeśli im każemy dźwigać duże ciężary na sztandze, to po prostu takie osoby bardzo szybko się zniechęcą, nie będą chciały chodzić na siłownię, no i klops, tak? Czyli jeśli takie osoby wyślemy na workout crossfitowy, no to to będzie ostatnia ich wizyta na siłowni. Ale lubią za to wkręcać się w swoje ciało, w czucie mięśniowe, w aktywizację, w mobilizację, czyli to wszystko ich będzie jarać. No i tak jak Łukasz powiedział, ja nie kapowałem tego wśród swoich klientów. Znaczy gdzieś tam, jeśli trenujesz z kimś, to jesteś w stanie ułożyć ten trening, ale zawsze najczęściej układasz ten trening taki, jakbyś ty chciał robić.
Tak.
Dla mnie najważniejsze jest ten typem dwa A, czyli taki, który lubię na, na największą zmienność treningową. I starałem się w ten sposób też układać te treningi dla swoich podopiecznych, ale dla takiego typu numer...
To nie w każdym przykładzie jest optymalnym sposobem, jak się okazało.
Tak. Tak. I na przykład typ numer trzy nie lubi zmienności. On lubi robić na przykład ten, ten sam trening przez rok może robić i to dla niego jest ok. I jeśli pod tym kątem będziemy rozkminiać osoby, które, z którymi trenujemy, albo z samego siebie, to jesteśmy w stanie w dużo lepszy sposób ułożyć te wszystkie treningi. Druga sprawa.
Tak, czyli mamy jeden aspekt psychologiczny, neurotyp.
Neurotyp.
Druga sprawa to jest tak naprawdę proporcje segmentalne też ciała, w ogóle to, do czego jesteśmy predystynowani. No wiadomo, że Wykonywanie na przykład przysiadów A T G nie zawsze będzie dobrym pomysłem. No jeżeli jestem osobą, która charakteryzuje się stosunkowo niekorzystnymi proporcjami korpusu do kości udowej, do, do goleni, no to te pełne przysiady tak naprawdę mogą być dla mnie pewnym taką abstrakcją, której też nigdy nie osiągnę, tak? Musimy brać pod uwagę to, jak dana osoba jest zbudowana. Ja też pamiętam kiedyś chyba u Verna Gambetta na podcaście słuchałem Stuarta McGilla, który mówił, że podobnie jest z samą budową kręgosłupa. No. Yy, nie do końca wiadomo, czy to adaptacja do treningu, czy bardziej genetyka, ale on pobadał kręgosłupy e, gimnastyków, pobadał kręgosłupy tam ciężarowców, e, osób na przykład grających na linii ofensywnej, czyli tych wielkich świń, e, wspaniałych sportowców, e, wielkich gości w futbolu amerykańskim.
<laughs>
Pozdrawiam. Proszę, proszę tam nie mówić, że mówiłem o futbolistach. Musisz to jakoś przeredagować. Nie może być, że świniami.
Oni sami o tym wiedzą.
Ale nie, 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 nie możesz tak. Ja mam za dużo kolegów futbolistów. Oni mnie będą linczować.
Oni tego nie oglądają. Oni nie będą tego oglądać, obiecuję ci.
Alex, będą. Mój sąsiad.
Obiecuję ci.
Mój sąsiad najbliższy jest futbolistą amerykańskim, bardzo dobrym, Rafał. Serdecznie pozdrawiamy.
Ale on nie jest.
Ale oni są de facto, no, no są ogromni po prostu. I jasno stwierdził, że jest ogromna bud- różnica w budowie samego kręgosłupa, tak? Eee, kręgosłupy gimnastyków przypominają bardziej takie cienkie e, gałązki, które możecie wyginać, możecie nimi modelować na różne strony, dlatego te osoby mają takie super zakresy zgięcia, wyprostu w kręgosłupie, tak, czy też rotacji na różne strony. Ich kręgosłup dobrze toleruje tego typu siły, no ale a contrario mamy osoby, które są, my to też często nazywamy takimi krasnoludami, tak, widać, że zbici, że ten kościec jest naprawdę gruby, gdzieś te przerwy między kręgami są też chyba troszkę mniejsze, kręgosłup jest dużo grubszy, to są struktury, które nie radzą sobie dobrze z tymi elastycznymi ruchami, wyginaniem na różne strony, ale to są osoby, które super sobie radzą z siłami kompresyjnymi, tak?
Krasnoludy, tak.
Czyli osoby predestynowane na przykład do trójboju siłowego, do dwuboju, więc to też mi się zdaje, że trzeba wziąć pod uwagę, więc zarówno proporcje długości kończyn, jak i samą budowę kręgosłupa. I pod to też należy dobierać oczywiście różne środki treningowe.
Tak jest. I teraz przykład. Jeśli macie na przykład... E, przykład, jeśli macie na przykład.
Madzio, przykład.
I teraz przykład. Jeśli jesteście nisko przysadziści, no to dużo lepiej będziecie znosić jakby i wykonywać ruchy e, na dwóch nogach, czyli przysiady, martwe ciągi i tak dalej. Jeśli macie kościec długi, macie długie kończyny, to zdecydowanie dużo lepszym pomysłem będzie na przykład zastosowanie e, jakichś splitów, offsetów, bułgarów i tak dalej. Czyli musicie też dobierać te ćwiczenia i środki treningowe pod swoją budowę, którą też warto znać. Ok, mamy neurotypy, mamy budowę.
Możemy też jeszcze podzielić zapotrzebowanie ludzi na dysfunkcje, z którymi się borykają, bo nie wszyscy mają te same dysfunkcje. Fakt, jeśli osoby zgłaszają się do nas na treningi, to te dysfunkcje się dość często powtarzają, są podobne. Niemniej jednak też warto byłoby układać plan pod z
No, niwelujący dane cechy osobnicze.
no, niwelujące te, te dysfunkcje. Dokładnie, dokładnie tak. Czyli jeśli ktoś ma problem z barkiem, no to fajnie, gdyby w tym ćwiczeniu miał, w swoim planie miał ćwiczenia, które mu pomogą z tym problemem. Wiecie lub nie, dziewięćdziesiąt procent wszystkich kontuzji, z którymi po prostu się stykamy, to są tak zwane urazy akumulacyjne, czyli grosz do grosza ruszaliśmy się źle tu, źle tam, źle wchodzimy po schodach, za długo posiedzimy, gdzieś tam odwodnimy i po kilku latach nasze ciało mówi koniec, starczy, basta, pum, puszcza mi jakieś więzadełko.
Starczy, basta.
I to, i to z tym najczęściej, jeśli chodzi o pracę z kontuzjami, się borykamy. Drugie dziesięć procent to są mniej więcej wypadki, czyli szliście gdzieś do sklepu i coś was przejechało. No to na to nie mamy za dużo wpływu, nie? No, to jest jakby trzeci moment. Czwarty, ostatni to jest lifestyle. Czyli osoba, która prowadzi aktywny tryb życia, też będzie miała zupełnie inne zapotrzebowania na ruch niż osoba, która na przykład prowadzi siedzący tryb pracy. I też te ćwiczenia powinny, powinny jakby uzupełniać te, nasz lifestyle, a nie... Czyli trening powinien być skrojony pod nasz lifestyle, a nie nasz lifestyle pod trening, jeśli to ma jakiś sens.
To góra przyjdzie do Mahometa, nie Mahomet do góry.
Dokładnie.
Tak.
Czyli gdzieś tam są te takie bardzo klasyczne podejścia treningowe na zasadzie, że jest tutaj split kulturystyczny, F B W i trój, trójbój. A tak na dobrą sprawę my powinniśmy dzielić jeszcze szerzej dokładnie.
No to trochę szerzej na to patrzeć. No to tak samo jak no nie ma jednego uniwersalnego sposobu na wykonywanie wszystkich ćwiczeń. No yy, nie wiem, prosty przykład. No inaczej choćby zdechły robal będzie wyglądał z osobą, która ma duże przodopochylenie miednicy, tak? I wtedy rzeczywiście mogę używać wskazówek tych pilatesowych, przyklej e, plecy do, do ziemi, bo to jest w tym momencie w miarę dobra, dobra wskazówka, ale inaczej będzie wyglądał z kolei u osób, które są w mocnym swaybacku, czyli w, gdy ta miednica jest wysunięta do przodu, wtedy taka wskazówka będzie z kolei mega złym pomysłem. Więc to wszystko bardzo mocno będzie korelowało i zależało od kontekstu, czyli od tego, no, w jakich pozycjach ta osoba spędza dużo czasu, jakie ma dysfunkcje i będzie zależała od lifestyle'u, tak?
Wiesz, ten lifestyle jakby de- determinuje, jak się układa nasze ciało, nie? Że osoba, która będzie miała osiem godzin siedzenia dziennie, będzie miała ciało, które wygląda zupełnie inaczej niż osoba, która ma dwie godziny dziennie siedzenia. Także no to też musimy, musimy zwracać mm, dużą uwagę.
Nie inaczej. No to zgadzam się ze wszystkim.
Ze wszystkim. Ja też się z tą zgadzam w stu procentach.
Podpisuję się. Rękami to, to się rzadko zdarza, no.
Yeah!
Trzeba uwiecznić ten moment.
<laughs> No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyliśmy temat indywidualizacji treningowej. Pewnie jeszcze takich podgrup, na które moglibyśmy dzielić, jest dużo, ale to są takie główne aspekty, którymi się musimy, musicie kierować, układając sobie plan treningowy albo plan swoim podopiecznym. Cóż, my jedziemy dalej na spotkania z trenerami, gdyż poszerzamy nasz team do Warszawy, z zaściankowego Wrocławia. No i cóż,
<laughs> Do stolicy.
do stolicy. Z naszej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.